Odkryj sekrety najlepszego nocnego klubu Paryża. Ewan McGregor, Nicole Kidman, dziewięć nominacji, dwa Oscary, Moulin Rouge. Już za chwilę.
Żeby przetrwać szesnastogodzinny dzień, potrzebujesz niezawodnego podkładu.
Podkład Infaillible L'Oréal Paris z technologią Coresistium zwalcza oznaki zmęczenia i nie pozostawia śladów. Aż do szesnastu godzin. Nie pozwól, by twój makijaż cię zawiódł. Infaillible aż do szesnastu godzin. Odkryj nowy, długotrwały puder Infaillible.
Lekki, matowy, długotrwały, niezawodny. To mój makijaż.
Podkład i puder Infaillible L'Oréal Paris.
Ponieważ jesteś tego warta. Jogobella.
Zimą, no wiadomo, jak truskawek nie ma, no to odnajduję to samo w Jogobelli.
Dlatego tylko teraz Jogobella w superpromocyjnej cenie dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Spróbuj koniecznie.
Lecieli do domu, a wylądowali w Afryce. Lala. Film twórców Shreka i Kung Fu Pandy.
Jest tu jakiś kierownik albo ktoś, z kim mógłbym porozmawiać?
DreamWorks Madagaskar dwa w kinach.
Urszula Grabowska to jedna z najpiękniejszych i najbardziej utalentowanych polskich aktorek. Na co dzień łagodna i zdolna do kompromisu. W serialu Tylko Miłość gra przewrotną, wyrachowaną i bezwzględną Sylwię Stern. Jej kunszt aktorski został doceniony nominacją w kategorii aktorka w plebiscycie Telekamery Teletygodnia dwa tysiące dziewięć. Głosuj na Urszulę Grabowską na stronie internetowej w w w kropka telekamery kropka p l.
Agent Frank Lacrosse nie po raz pierwszy zobaczył ludzi zabitych w ten sposób.
Znam tego mordercę. Brak odcisków palców, broni i świadków. Zabija dla poczucia władzy. Popełnił co najmniej osiemnaście morderstw.
I będzie zabijał dalej, chyba że trafi na godnego siebie przeciwnika. Dennis Quaid, Danny Glover, mega hit, Śledztwo nad przepaścią w poniedziałek o dwudziestej.
Three Carlsbergs. And one more thing. Have a good evening.
Gdyby Carlsberg organizował dostawy do domu, byłyby to prawdopodobnie najlepsze dostawy do domu na świecie. Ale robimy piwo. Carlsberg. Prawdopodobnie najlepsze piwo na świecie.
Mój komputer jest jak wirtualna autobiografia. Mama przysyła mi e-mailem wspomnienia wyjątkowych chwil. Jak nasze morskie wędkowanie z tatą. <laughs> Teraz to ja łowię grube ryby. Uwielbiam znajdować w sieci nowe taneczne figury. Ci kolesie są niewiarygodni. <laughs> To niesamowite. Mój komputer przypomina mi o przeszłości i cały czas pozostawia miejsce na przyszłość.
Notebook H P Pavilion. Komputer znów jest osobisty.
Umówiłyśmy się z przyjaciółkami, rzucamy palenie. Kasia używała silnej woli, Jola podjadała. Ja wybrałam plastry Niquitin. Pomogły mi przezwyciężyć głód nikotynowy. Dziś nie palę, mam piękniejszą cerę i nie przytyłam. Nie pachnę już dymem, ale perfumami. Koleżanki już wiedzą, sama silna wola to nie wszystko. Zaczęły kurację z Niquitin. Ty też możesz.
Niquitin. Przyklej i rzuć. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
jedenaście milionów ton śmieci produkują rocznie wszyscy Polacy. Tak łatwo to zmienić. Segreguj. Zmień nawyki na dobre. Zmień klimat na lepszy.
Czy wiesz, jak przedłużyć świąteczny nastrój? Podaruj bliskim cyfrowy Polsat. Wspaniały prezent nie tylko na święta, lecz przez cały rok. Teraz również w jakości H D. Jeszcze trwa wielka świąteczna promocja. dwanaście miesięcy. Cały rok w prezencie. Zero wpłat.
To, co piękne, może być zimne i nieprzyjemne dla twojej skóry, która staje się sucha, szorstka i spięta. Neutrogena formuła norweska, regenerująca emulsja do ciała, działa jak nawilżający opatrunek. sto procent kobiet czuje ulgę i zapomina o suchej skórze. Teraz możesz podjąć każde wyzwanie. Nowość sto procent ukojenia dla bardzo suchej skóry od Neutrogeny.
Żyjemy coraz szybciej. Dlatego rodzinne spotkania przy stole są tak cenne. Bo wspólny posiłek to okazja, by poznać wiele nowych słów. Pomóc naszym dzieciom radzić sobie w szkole. Nauczyć się być ze sobą na całe życie.
Wierzymy, że spotkania przy rodzinnym stole mają wielką moc. Knorr. Każdy posiłek to okazja.
W Play wyprzedaż kolekcji Super Samsung i czterysta pięćdziesiąt. Inne luksusowe telefony już za złotówkę. I Nokia N siedemdziesiąt trzy Music Edition z aparatem z optyką Carl Zeiss. Dołącz do Play.
Gdy szukasz pomocy w walce z silnym bólem, weź najsilniejszy APAP. APAP Extra. APAP Extra dzięki dodatkowemu składnikowi zwalcza nawet silny ból. APAP Extra teraz także w większym opakowaniu. Oszczędzasz do dwudziestu procent. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
A na noc weź Apap Noc. Teraz także w dużym, bardziej ekonomicznym opakowaniu.
W ciągu pięciu minut zdążysz westchnąć, kiwnąć palcem, pogłaskać kota. Zdążysz też wysłać S M S o treści C U pod numer cztery siedem cztery siedem i wybrać największy fundusz emerytalny. Rozpocząłeś pierwszą pracę? Wyślij S M S pod numer cztery siedem cztery siedem. Wybierz Commercial Union.
W Play wyprzedaż kolekcji Super Samsung i czterysta pięćdziesiąt. Inne luksusowe telefony już za złotówkę. I Nokia N siedemdziesiąt trzy Music Edition z aparatem z optyką Carl Zeiss. Dołącz do Play. W O F E P Z U przyszłość masz jak na dłoni. Wystarczy, że wyślesz S M S o treści P Z U pod numer czterdzieści jeden zero dwa. Przekonaj się. P Z U. Zaufanie, które procentuje.
Weź mnie za rękę i trzymaj się mocno, bo Sony Pictures Entertainment przedstawia A X N. Możesz odetchnąć. A X N, twoja telewizja akcji. Zobacz więcej na w w w kropka a x n kropka p l.
Są życzenia, które składamy najchętniej. Bezpieczeństwa, ciepła i spokoju. Przez cały nowy rok. Życzy P Z U.
Gdy z powodu grypy lub przeziębienia czujesz się ledwo żywy, potrzebujesz czegoś ekstra. Theraflu Extra Grip. Uaktywniona w wodzie siła molekuł Theraflu eliminuje z twojego organizmu najbardziej uciążliwe objawy grypy i przeziębienia. Jedna dawka Theraflu i znowu czujesz, że żyjesz. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Teraz siła Theraflu w większym ekonomicznym opakowaniu. Oszczędzasz aż dwadzieścia procent.
Mateusz Borek to jeden z najlepszych dziennikarzy sportowych w Polsce. Komentował największe i najważniejsze wydarzenia sportowe w telewizji Polsat. Swój zawód wykonuje z ogromną pasją i zaangażowaniem. Trzykrotny laureat piłkarskich Oscarów, prestiżowej nagrody dla najlepszego komentatora sportowego. Jego styl pracy zyskał uznanie i nominację w kategorii komentator sportowy w plebiscycie Telekamery Teletygodnia dwa tysiące dziewięć. Głosuj na Mateusza Borka na stronie internetowej w w w kropka telekamery kropka p l.
Gdy się robi w policji, czasem zdarzają się rzeczy zaskakujące.
Kłopoty to jego specjalność. Leslie Nielsen i Priscilla Presley w komedii Naga broń dwa i jedna druga. Jutro o dwudziestej.
Rzuciła na mnie urok.
Od tej pory mieli żyć długo i szczęśliwie. Niestety, jeszcze nie teraz.
Kochanie, co się dzieje?
Jeden pocałunek wywrócił ich życie do góry nogami.
Kim ona właściwie jest?
Alec Baldwin, Meg Ryan w komedii Preludium miłości. W sobotę o dwudziestej.
Gdy zaczyna cię męczyć mokry kaszel, no właśnie, co możemy z tym zrobić? Załóżmy, że to twoje drogi oddechowe, w których zalega gęsta wydzielina. Z całych sił próbujesz ją odkrztusić, ale nie możesz. Sięgnij wtedy po A C C Max, który szybko się wchłania i rozbija strukturę wydzieliny, dzięki czemu łatwiej wykrztusisz przyczynę kaszlu. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
A C C Max. Wykrztuś to z siebie. Szybko.
Umówiłyśmy się z przyjaciółkami, rzucamy palenie. Kasia używała silnej woli, Jola podjadała. Ja wybrałam plastry NiQuitin. Pomogły mi przezwyciężyć głód nikotynowy. Dziś nie palę, mam piękniejszą cerę i nie przytyłam. Nie pachnę już dymem, ale perfumami. Koleżanki już wiedzą, sama silna wola to nie wszystko. Zaczęły kurację z NiQuitin. Ty też możesz.
NiQuitin. Przyklej i rzuć. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
W Play wyprzedaż kolekcji Super Samsung i czterysta pięćdziesiąt. Inne luksusowe telefony już za złotówkę. I Nokia N siedemdziesiąt trzy Music Edition z aparatem z optyką Carl Zeiss. Dołącz do Play.
Już dwanaście lat wspólnie z Wami pomagamy chorym dzieciom. Dofinansowaliśmy siedemset osiemdziesiąt dziewięć szpitali i ośrodków. siedem tysięcy siedemset siedemdziesiąt dzieci dzięki Wam otrzymało pomoc. Na ich leczenie przekazaliśmy już sto piętnaście milionów trzysta tysięcy złotych. Dzięki Wam to był niezwykły rok. Dziękujemy, że jesteście z nami. Fundacja Polsat.
Zbrodnia.
Zrobiłem to, żeby ją chronić.
Śledztwo ujawnia przerażające fakty.
Louise i Anki zostały ponumerowane. Nie wiadomo, czy to już koniec, czy będą następni.
Czy komisarzowi Wallanderowi uda się powstrzymać mordercę? Premiera telewizyjna. Wallander. Więzy krwi. W niedzielę o dwudziestej trzeciej pięć. Agent Frank Lacroix nie po raz pierwszy zobaczył ludzi zabitych w ten sposób.
Znam tego mordercę. Brak odcisków palców, broni i świadków. Zabija dla poczucia władzy. Popełnił co najmniej osiemnaście morderstw.
I będzie zabijał dalej, chyba że trafi na godnego siebie przeciwnika. Dennis Quaid, Danny Glover, mega hit. Śledztwo nad przepaścią w poniedziałek o dwudziestej.
Musiałem wiedzieć. Wróciłem do Moulin Rouge ostatni raz.
Największe sportowe emocje. Polsat Sport, Polsat Sport Ekstra i Polsat Sport H D. Telewizja wysokiej rozdzielczości w cyfrowym Polsacie. Chcesz więcej informacji? Zadzwoń.
Jakie zmiany w Twoim życiu przyniesie dwa tysiące dziewiąty rok? Miłość, zdrowie, rodzina, praca. Sprawdź, co Cię czeka w tym roku. Wyślij S M S o treści dwa tysiące dziewięć pod numer siedemdziesiąt trzy osiemdziesiąt trzy. Skontaktuje się z Tobą profesjonalna wróżka, która specjalnie dla Ciebie przygotuje osobistą wróżbę, a w razie potrzeby doradzi w trudnych życiowych sprawach. Wyślij S M S o treści dwa tysiące dziewięć pod numer siedemdziesiąt trzy osiemdziesiąt trzy.